Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie. Proszę o zabranie głosu prezesa Polskiego Ośrodka Społeczno-Kulturalnego pana Marka Laskiewicza.
Dobry wieczór. Mam zaszczyt, wielki honor, że tutaj gościmy prezydenta Rzeczpospolitej, pana Andrzeja Dudy, i zapraszam go teraz, nie tylko żeby zabrał głos, a żeby czuł się u siebie jako część Polski w Wielkiej Brytanii. Dziękuję.
Panie prezydencie, prosimy.
Czcigodni kombatanci, szanowni panowie ambasadorowie, panowie ministrowie, szanowny panie prezesie, pani dyrektor, szanowni państwo prezesi, przewodniczący wszystkich polskich organizacji, które są zgrupowane tutaj i które w ogóle są obecne w Londynie, w Wielkiej Brytanii. Wszyscy dostojni gości, wielce szanowni państwo.
Drodzy rodacy, drodzy przyjaciele, kochana młodzieży, harcerze, bo widzę także i tutaj druhowie są. Przede wszystkim chcę bardzo podziękować za zaproszenie. Muszę Państwu powiedzieć, że nie wiedziałem, że jestem pierwszym prezydentem Rzeczypospolitej, tej odrodzonej Rzeczypospolitej, który ma ten zaszczyt, żeby odwiedzać Państwa tutaj, w tym budynku, w tym miejscu, gdzie na co dzień tętni i grupuje się to polskie życie Londynu, Wielkiej Brytanii, gdzie grupuje się ono właśnie poprzez, co tutaj bardzo mocno podkreślałem też w rozmowie z panem prezesem, poprzez czynnik, jak ja to mówię, społeczny. To nie państwo polskie zbudowało ten ośrodek, to nie była inicjatywa ówczesnego PRL-u, to była inicjatywa Polaków, którzy tutaj żyli, dlatego że do takiej Polski, jaka została przyniesiona na sowieckich bagnetach na tereny Rzeczypospolitej, czy to nie mogli, czy nie chcieli wracać. Chcieli być wolnymi ludźmi, chcieli żyć w demokratycznym państwie. Wierzyli w to, że wolna, suwerenna, niepodległa Polska, prawdziwie się rządząca i prawdziwie rządzona wolą Polaków, wróci. I cały czas tutaj o nią walczyli. Bardzo dziękuję, że kultywujecie Państwo tą pamięć. Dziękuję za tablicę pana prezydenta Ryszarda Kaczorowskiego, która jest tutaj obecna i którą miałem przyjemność widzieć, wspominając go zresztą, bo miałem ten zaszczyt, że znałem pana prezydenta. Towarzyszyłem mu zresztą w kilku jego podróżach w Polsce, jeszcze jako minister w kancelarii prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Dziękuję za podtrzymywanie tej pamięci, ale przede wszystkim dziękuję za podtrzymywanie polskości. Dziękuję za to, że to był zawsze ten ośrodek, gdzie ta polskość była, tętniła. Do czasu, kiedy było to potrzebne, tutaj trwała walka właśnie o to, by Polska odzyskała swoją pełną wolność, niepodległość, suwerenność. Tu przybywali ludzie Solidarności, tu znajdowali swój azyl, swoje schronienie, tu bardzo często znajdowali pomoc. Ale dziękuję, że do dzisiaj cały czas jest to miejsce, gdzie nasi rodacy przychodzą. Cieszy mnie to także, że właśnie ci z młodszego pokolenia, ci z tej młodej emigracji, ci, którzy tutaj są kilka, czasem kilkanaście lat, Dziękuję wszystkim Państwu, że kultywujecie polskość. Dziękuję za to, że uczycie dzieci polskiego. Dziękuję za to, że uczycie o polskiej historii. Dziękuję za to, że kultywujecie naszą tradycję, nasze zwyczaje, to co ważne. Także wśród tych naszych polskich dzieci, które są także dziećmi brytyjskimi, dlatego że urodziły się tutaj w Wielkiej Brytanii, to jest ziemia, która ich przyjęła na świat, można tak powiedzieć. Tutaj mają obywatelstwo, więc śmiało mogą mówić, Wielka Brytania jest naszą ojczyzną, ale Polska też jest naszą ojczyzną, bo to jest ojczyzna naszych rodziców, to jest ojczyzna naszych dziadków. Znamy polską historię, mówimy po polsku. Ja zawsze, jak Państwo wiecie, w czasie mojej pierwszej podróży tutaj do Londynu w 14 roku, w czasie kampanii prezydenckiej, kiedy byłem dopiero kandydatem na prezydenta, spotykałem się z moimi rodakami, z tą właśnie, powiedzmy, taką młodzieżą w moim wieku i młodszą. <laughs> I mówiłem wtedy, chciałbym, żebyście wrócili. Ach, straszne było wtedy oburzenie, gdzie wrócili, do czego w ogóle i tak dalej. Proszę Państwa, ja cały czas zachęcam. Ja bym bardzo chciał, żebyście wrócili. Dzisiaj tutaj rozmawiałem przed chwilą z Państwem, którzy tutaj na co dzień przygotowują dla gości różnych posiłki w restauracji i właśnie mówili, a tak czasem jeździmy tu, czasem chwilę tu, chwilę w Polsce, chwilę tutaj w Londynie. To jest ta wolność, o którą walczyły ci ze starszych pokoleń, z pokolenia moich rodziców, z pokolenia moich dziadków, tutaj w Londynie i w innych miejscach na emigracji, o tą właśnie wolność, o to, żeby Polacy nie musieli być za granicą, o to, żeby nie musieli mieszkać w Polsce, o to, żeby mogli się przemieszczać, mogli przyjeżdżać. I dzisiaj to jest. I dobrze, że to jest. I ogromnie się z tego cieszymy. I ogromnie się cieszymy z naszej obecności we wspólnocie wolnych narodów, które mogą się tym cieszyć. I cieszymy się ogromnie z tego, że także Polska jest coraz zamożniejsza, że można w Polsce zarobić pieniądze, przyjechać do Londynu, pobyć chwilę w Londynie, wrócić do Polski. Że jest coraz więcej takich Polaków, dla których nie jest to żaden problem, którzy nie muszą tutaj liczyć każdego funta. Po prostu ich na to stać. Dziękuję, że też ich Państwo tutaj przyjmujecie. Dziękuję wszystkim tym spośród Państwa, którzy założyli stąd biznesy w Polsce. Dziękuję wszystkim tym, którzy w Polsce zbudowali czy budują domy. Można prowadzić biznes tu i tam. Wiecie doskonale o tym jednocześnie i do tego zachęcam. Ogromnie. My oczywiście, mówię ja, inni przedstawiciele polskich władz, staramy się o to, żeby w Polsce było jak najlepiej. Sytuacja jest Jak na obecne czasy bardzo trudne, pewną spiralę inflacyjną wywołaną różnymi czynnikami. Jest ostatnio dużo takich nawet dosyć uczciwych opracowań ekonomicznych, które podają właśnie, że są dyskusje na ten temat, różne przyczyny. Oczywiście z jednej strony przyczyny takie związane z polityką fiskalną, ale z drugiej strony także, co tu mówić, no, po prostu ceny energii, które są w trendzie ogólnoświatowym, związane także z tym, co stało się na Ukrainie, z rosyjską agresją na Ukrainę. Ale w Polsce mamy znakomity wzrost gospodarczy od 2019 roku według europejskich wszystkich standardów i danych, przekraczający w tej chwili 11%. Jeden z absolutnie najwyższych w Europie przy średniej na zachodzie Europy 2,5%. Więc to jest rzeczywiście znaczący postęp i w znaczącym stopniu jesteśmy coraz bliżej poziomu życia zachodnioeuropejskiego i to widać. Ja mówię w średniej społecznej. Są ludzie, którzy dawno w Polsce ten poziom przekroczyli. Żyją znacznie lepiej niż przeciętna na zachodzie Europy czy w Stanach Zjednoczonych. Tak jest. Państwo doskonale to wiecie. Ale dziękuję za to, że Polska jest obecna tutaj właśnie dzięki Państwa pracy. Ogromnie dziękuję też za to, że nas tutaj reprezentujecie w brytyjskim społeczeństwie. Dziękuję za Polish Heritage Days. Za to, że się Państwo włączyliście, za to, że to było pięknie przygotowane, pięknie przeprowadzone. Cieszę się bardzo, że włączyła się także obecna tutaj polska dyplomacja. To wspaniałe. Właśnie my powinniśmy tutaj pokazywać, jak piękny jest nasz kraj, że jesteśmy z niego dumni, że brytyjscy nasi sąsiedzi, przyjaciele, przyjedźcie do Polski, zobaczcie, odwiedźcie. Jest co podziwiać. Tak jak w Wielkiej Brytanii jest co podziwiać, tak samo w Polsce jest co podziwiać. Dziękuję za to, że Państwo nas tutaj tak pięknie reprezentujecie, że opinia o Polakach jest tak dobra. Rozmawiałem ostatnio, dosłownie ostatnio, z Jego Królewską Mością. Miałem specjalne spotkanie z Jego Królewską Mością tuż przed uroczystością koronacji. Dłuższą chwilę na to, żeby porozmawiać. Właśnie rozmawiałem między innymi o Państwa pracy, o Państwa wkładzie w gospodarkę brytyjską, o Państwa wkładzie w rozwój Wielkiej Brytanii, o Państwa znaczeniu tutaj w Wielkiej Brytanii. Bardzo są zmartwieni, że moglibyście Państwo wyjechać do Polski. To bardzo dobrze. I ja się z tego bardzo cieszę, bo to pokazuje, jak bardzo jesteście cenni. Gratuluję tego z całego serca i bardzo się z tego cieszę. To z tego właśnie rzeczywiście jestem dumny jako prezydent Rzeczypospolitej, że Państwo nas tak pięknie tutaj reprezentujecie. To dobrze. Nie, mówię to zupełnie poważnie. Bardzo za to dziękuję. Bardzo, bardzo za to dziękuję. Dzisiaj Polacy tutaj w Wielkiej Brytanii są obecni we wszystkich branżach. Od przetwórni rybnych Od branży sprzątania poprzez najwyższe, najbardziej high-techowe branże IT i inne, gdzie naprawdę trzeba wysokiej klasy specjalistów, system bankowy, finansowe instytucje. Wszędzie dzisiaj są ludzie z Polski doskonale przygotowani, wykształceni, cenieni, bardzo zdolni. Bardzo za to dziękuję. Bardzo Państwu dziękuję, że przy tym wszystkim w dzisiejszym świecie wykorzystujecie też wszystkie możliwości, także te, które daje współczesny świat, do tego właśnie, by pozostać cały czas przy swojej tradycji, przy polskiej tradycji, przy polskich zwyczajach, przy polskiej mowie, że uczycie tej polskiej mowy dzieci. Dziękuję także wszystkim rodzicom i dzieciom, bo ja wiem o tym, że szkoła sobotnia to jest szkoła, do której trzeba pójść w czasie, kiedy jest po prostu wolne i można byłoby pojechać gdzieś na weekend, można byłoby korzystać z jakichś innych form rozrywki, wypoczynku, można byłoby uczyć się czegoś innego zamiast języka polskiego, zamiast polskiej historii, zamiast jakichś elementów właśnie polskiej kultury, polskiej tradycji. Bardzo dziękuję Państwu za to, że ten czas jest w rodzinach poświęcany. Jestem za to naprawdę ogromnie, ogromnie wdzięczny. Robicie Państwo dużą rzecz dla Rzeczypospolitej Polskiej. Może to bardzo pompatycznie brzmi w tym momencie, ale to jest naprawdę działanie dla Rzeczypospolitej Polskiej. Żeby te nasze dzieci, ta nasza młodzież, nawet jeżeli będzie mieszkała tutaj w Wielkiej Brytanii, bo tutaj się, nie wiem, urodziła, bo tu się przyzwyczaiła, tu się wychowała, tu się dobrze czuje, nawet jeżeli będzie przyjeżdżała do Polski tylko raz na kilka lat, to żeby miała tą świadomość poczucia związku z Polską, z polską kulturą, ze swoim pochodzeniem, mam nadzieję także dumy z Polski jako ojczyzny swoich rodziców, daj Boże także w poczuciu wewnętrznym swojej osobistej ojczyzny. Bardzo Państwu za to dziękuję. Robicie Państwo naprawdę tutaj wspaniałą pracę i Rzeczpospolita to widzi i pamięta. Ogromnie dziękuję. Tak, i oczywiście jeszcze specjalnie mówię to głośno, bo żona by mnie tam nie wpuściła do domu z powrotem. Ja mówię, dziękuję polskim nauczycielom. Nauczycielom dziękuję, którzy uczą dzieci. I dyrekcjom szkół dziękuję z całego serca, także w jej imieniu.
Dziękujemy bardzo, panie prezydencie. Zapraszam teraz prezes Zjednoczenia Polskiego w Wielkiej Brytanii, panią Alicję Donimirską. Zapraszam.
Szanowny Panie Prezydencie, Panowie Ambasadorowie, Szanowni Goście. Jest mi niezmiernie miło, że mogę dziś w Londynie w imieniu polskich organizacji Wielkiej Brytanii powitać tak zaszczytnego gościa, jakim jest prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. To spotkanie jest dla nas wspaniałą okazją, by móc przedstawić panu prezydentowi różnorodność naszej działalności na rzecz Polaków w Wielkiej Brytanii. Brytyjska Polonia, a z nią polskie organizacje, jest unikatowa w swojej strukturze łączenia trzech emigracji, począwszy od tej wojennej, poprzez solidarnościową, po tą najliczniejszą, przybyłą po wejściu Polski do Unii Europejskiej. Niesamowite oddanie polskiej sprawie wojennej emigracji i ich dzieci znaczyło, że po wojnie powstawało wiele organizacji, a te już działające prężnie się rozwijały, przyjmując nowych członków i tworząc filie w całej Wielkiej Brytanii. Społeczność polska stała się bardzo zżyta, co zachęcało następne pokolenia do brania czynnego udziału w życiu polonijnym. W 1946 roku, po uznaniu przez rząd brytyjski rządów komunistycznej Polsce, zrzeszające ponad 50 organizacji Zjednoczenie Polskie Wielkiej Brytanii przejęło od rządu RP na uchodźstwie rolę promowania i reprezentowania interesów mniejszości polskiej przed instytucjami i rządem brytyjskim. Angażując się również w sprawy międzynarodowe, ostatnio przemawiając przed ambasadą rosyjską w rocznicę agresji na Ukrainę, czy organizując kampanie mające na celu zachęcenie Polaków do brania udziału w brytyjskich wyborach. Są wśród nas przedstawiciele dużych organizacji, jak zrzeszająca 20 tysięcy uczniów Polska Macierz Szkolna, mających w swych szeregach 2000 harcerzy Związek Harcerstwa Polskiego, czy Federacja Polskich Zespołów, w których tańczy blisko 1000 osób, jak i wielu mniejszych, równie ważnych dla Polaków na wyspach organizacji. Są to obecne organizacje, które działają od ponad 70 lat, jak i te, które istnieją zaledwie od kilku lat. Co nas wszystkich łączy, to polskość. Polskość manifestowana w różnoraki sposób. Przez edukację i wychowanie młodzieży, przez pomoc Polakom w potrzebie, opiekę duszpasterską, dbanie o historię, kulturę czy organizowanie wydarzeń budujących naszą wspólnotę. Działania polskich organizacji w Wielkiej Brytanii, dzięki pracy setek ludzi poświęcających swój czas i energię, służą nie tylko do ochrony i promowania polskiego dziedzictwa, ale również do budowania silniejszych mostów pomiędzy Brytyjczykami i Polakami.
Wierzymy, że poprzez bliską współpracę i dzielenie się doświadczeniem, również między pokoleniami, możemy skutecznie realizować nasze cele i przyczyniać się do rozwoju zarówno polskiej społeczności Wielkiej Brytanii, jak i naszej ojczyzny. Na koniec pragnę wyrazić głęboką wdzięczność za to, że możemy dzisiaj gościć prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w Londynie. Obecność pana prezydenta jest dowodem na to, jak ważna jest praca organizacji polonijnych i jak ważne jest dla nas wszystkich utrzymanie żywych więzi z ojczyzną. Pozostaje mi życzyć Państwu miłego wieczoru, a pana prezydenta zaprosić do ponownych odwiedzin brytyjskiej Polonii. Dziękuję.
Na tym kończymy oficjalną część spotkania. Zapraszam pana prezydenta oraz zgromadzonych gości do osobistej rozmowy.
Proszę Państwa, jeszcze jedna rzecz. Pani dyrektor mi tutaj przypomniała. Proszę Państwa, kiedy tutaj przed chwilą padła kwestia wyborów tutaj w Wielkiej Brytanii. Ja proszę, żebyście się Państwo włączali w życie polityczne Wielkiej Brytanii. Tak, proszę włączać się, uczestniczyć w wyborach także w sensie korzystania z biernego prawa wyborczego. Po to, żeby być wybieranym do różnego rodzaju gremiów tutaj w Wielkiej Brytanii, które współdecydują o sprawach życia codziennego, także tych wszystkich tu moich rodaków, którzy w Wielkiej Brytanii mieszkają, dla których jest to druga ojczyzna, czy może pierwsza ojczyzna w niektórych przypadkach. Proszę, żebyście Państwo brali udział, bo po to, żeby móc coś zmieniać, poprawiać warunki i w jakimś sensie walczyć o swoje sprawy, to trzeba mieć możliwość mówienia o tym głośno. A w demokratycznym kraju ma się tą możliwość wtedy, kiedy korzysta się z biernego prawa wyborczego. Więc bardzo proszę, żebyście Państwo z niego korzystali. Są dzisiaj już nasi rodacy, którzy w różnych gremiach zasiadają i rzeczywiście dbają o polskie sprawy, interesują się nimi, współpracują z polskimi służbami dyplomatycznymi. Starają się działać w taki sposób, aby to życie naszych rodaków tutaj na wyspach było łatwiejsze, aby przełamywać różne bariery, likwidować różne problemy, rozwiązywać te problemy. Bardzo za to dziękuję i prosiłbym i cieszyłbym się, gdyby takich osób, które właśnie decydują się wziąć udział czynny w życiu publicznym, było po prostu więcej. Więc z jednej strony działanie takie bezpośrednio dla Polski, dla polskości Właśnie poprzez organizacje, poprzez szkoły, poprzez kultywowanie tradycji, poprzez uczenie dzieci, młodzieży naszej tradycji, kultury, poprzez tworzenie i utrzymywanie takich instytucji, które właśnie pokazują polską tradycję, także tą polską tradycję, która tutaj powstawała przez stulecia na wyspach, ale także i właśnie włączanie się czynnie w życie samej Wielkiej Brytanii. To tak na zakończenie części oficjalnej.
Bardzo dziękujemy. Dziękuję, panie prezydencie. A teraz pan prezydent. Zapraszamy pana prezydenta na spotkanie z państwem.